Na miłośników białego szaleństwa w ostatni piątek ferii czekała nie lada gratka. Na stoku w Morsku zorganizowano otwarte mistrzostwa w narciarstwie zjazdowym.
Mamy tutaj dzisiaj mistrzostwa w zjeździe, takie mistrzostwa alpejskie. Każdy, kto chce, praktycznie może wziąć w tych mistrzostwach udział. Nie ma, nie ma tutaj jakiegoś preferencji, że to tylko ludzie z miasta czy z powiatu. Generalnie każdy, kto tu jest, może zobaczyć, że, że coś się dzieje, może przyjść, przywdziać odpowiedni numer, będzie fachowy pomiar czasu. Także o jedenastej pięć mamy to zacząć, dwa przejazdy punktowane czasowo i wyłaniamy w czterech kategoriach zwycięzców, to jest kobiety i mężczyźni do lat szesnastu i powyżej lat szesnastu. W tej chwili mamy zapisanych trzydzieści, w tej chwili trzydzieści osób, czyli jakby tak zostało, to będziemy praktycznie mieli sześćdziesiąt zjazdów.
Jest piękna pogoda i bardzo dobre warunki, bo cały tydzień jeździłam z wnuczkiem tutaj, takim sześcioletnim. Już drugiego uczę, wnuczka uczyłam, no i bardzo dobrze się mu tu jeździło i przyjechałam z mężem, żeby się rozruszać na, we, na Włochy.
O Boże, to jest takie piękne, <laughs> to, to, żeby powiedzieć, dlaczego warto, no to nie ma określenia. To, no to jest tak ślicznie, no nawet popatrzeć na, na dzisiejszą pogodę. Nie siedzi się w domu, no żeby jeszcze było czyste powietrze, może jest, nie? <laughs> Bo, bo to teraz po tych smogach jest, jest różnie, ale widoczność mamy bardzo dobrą, słoneczko, no, no bajka, no, no tylko się cieszyć, jeszcze jak się w góry gdzieś wyżej wy, wyjedzie, widoki śliczne, no, no i, no i sam ruch na dworze, no jest się, musi się być na dworze, nie ma innej opcji. Jeżeli się chce jeździć na nartach, trzeba być na dworze, trzeba być na stoku, bez względu na warunki.
Panią, jak ja czuję ten yy, śnieg za nartami, jak sypie się, taki ogon, to jest, to jest coś cudownego. To pani odczuwa, ja przynajmniej takie mam wrażenie, że jak ktoś lata po, na, nad, yy, nie, na niebie jakimś tak lotnią albo, albo szybowcem i ogląda z dołu to wszystko, to też ma takie uczucie piękna, przestworza, yy, wolności. No super to jest uczucie.
No chcę się nauczyć jeździć, bo dzieci jeżdżą, mąż jeździ, więc no też chcę spróbować. No poza tym to jest chyba fajny sposób spędzania e, czasu na świeżym powietrzu w zimie.
Ładna pogoda, piękne widoki, ośrodek super, także nie warto było nie skorzystać. Pierwszy raz w ogóle biorę udział w, w, w zawodach, także nie mam porównania, aczkolwiek widać było, jak na światowym poziomie to było, tak? To, że tak powiem, na fotokomórkę, przejazd, wszystko. Nauczyłem się jeździć, jak miałem czterdzieści lat. Dopiero, dopiero. No i, i od tej chwili, że tak powiem, polubiłem. To, to jest kwestia tego, żeby się poruszać. Zimą, zimą zwykle no, nie było co robić na tym, na, a taki sport zimowy jednak, jednak no, powoduje to, że, że człowiek Lepiej się czuję, tak, uprawiając go.
Nie chcemy, żeby ludzi przymuszać, znaczy żeby ludzie brali w zawodach udział tylko dlatego, że jest jakaś nagroda. Po prostu chodzi o to, żeby brali czynny, aktywny udział w życiu sportowym, natomiast niekoniecznie za coś. Tylko takie rzeczywiście nagrody, jak to, jak to kiedyś się robiło i zawsze się robi w sporcie, po prostu za miejsce.
Pogoda dopisała, więc uczestnicy byli tego dnia zadowoleni i usatysfakcjonowani.